Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcineczku z Gothica 2 na modyfikacji Złote Wrota. Chciałem się przenieść, ale nie tutaj. Chciałem do Paladynów, do generała Lee, powiedzieć mu, że tutaj odbędzie się oczywiście obrzęd, ale najpierw kapliczka Innosa Torben. Piękną zrobiłeś.
Bardzo szybko zabrałeś się do dzieła.
Tak, sporo już zrobiłem. Teraz potrzebne jest mi złoto i srebro do odlania posągu.
A to już dałem.
Czy masz te surowce?
Kapliczka jest już gotowa?
Jak widzisz, jeszcze ostatnie poprawki, ale praktycznie już wszystko gotowe. I ja czuję się o wiele lepiej. Dzięki tej pracy doszedłem do pełni sił i zdrowia.
To opowiada takie rzeczy.
To chyba sam Innos mnie wspomógł.
Na pewno. Nagrodę za otrzymaną pracę przyjmij ode mnie 1000 sztuk złota.
Zawsze to powtarzałam.
Dzięki, przyjacielu. <clears throat> To znaczy gubernatorze.
Weź i nie szastaj tak pieniędzmi, my mamy mało kasy.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Ale dobra, niech tak będzie.
Widzę, że udało się wybudować kapliczkę Innosa.
Zgadza się. Nie było łatwo, ale rzemieślnik Torben spisał się znakomicie.
Doskonale. Teraz możemy czuć się o wiele bezpieczniejsi. Moc Innosa z pewnością będzie nas chronić.
Jutro odbędzie się przywołanie portalu Złotych Wrót.
Co?
Mogę się zagadawać wszystko.
Jakie przywołanie?
Zdobyłem już wszystkie 3 tabliczki. I Xardas wyczytał z nich, że aby dostać się do Złotych Wrót, trzeba przywołać specjalny portal. Przywołamy go właśnie tu w obozie.
Dlaczego u nas?
To miejsce wybrał Xardas. Podobno najlepiej odpowiada na potrzeby rytuału.
Czy wiąże się z tym jakieś niebezpieczeństwo?
Nie sądzę, ale lepiej mieć się na baczności.
Wydam moim ludziom odpowiednie instrukcje, aby byli przygotowani. Z pewnością znajdzie się wielu gapiów. Jesteś pewien, że nic im nie grozi?
Nad bezpieczeństwem będą czuwać Xardas, Saturas i Milten, a zapewne zjawią się także pozostali magowie.
Dobrze. Chociaż i tak moi ludzie będą mieli broń w pogotowiu. Kto wie, jakie poczwary mogą stamtąd wyleźć.
Bez obaw. To portal przygotowany przez starożytnych. Aczkolwiek tylko sam Adanos wie, co się w nim kryje. Jutro na pewno się tego dowiemy. Poza tym musimy zaryzykować, jeśli chcemy pokonać nawałnicę Beliara.
Dobrze. W takim razie do jutra.
Do jutra.
No dobra, zobaczmy, czy Xardas coś tam jeszcze wie, czy każe nam czekać. Oczywiście, że nic nam nie powie, bo nie mamy many. Może wypijmy sobie te miksturki, tak kasiory mamy, a dodatkowa mana nam się przyda, nie będziemy tak, powiedzmy, po chwilę się uzupełniać. Xardas, czy ty coś już wiesz, czy nie?
Hej, ty!
Musimy się przespać do jutra. A w zasadzie może nawet do wieczora jakiegoś, bo mi się wydaje, że jak prześpimy się do północy,
Wynocha z mojego łóżka!
Do północy jak się prześpimy, przeteleportujemy się do obozu w zasadzie bandytów chyba. To Kirgo gdzieś powinien sobie iść, czy coś w tym stylu, albo go spotkamy gdzieś na bagnie. Zobaczymy, czy on tutaj w ogóle się kręci. Bandyta, bandyta, bandyta. I wydaje mi się, że ten Kirgo już sobie polazł gdzieś. I powinienem go spotkać przy jakiejś rudzie, co on wydobywa. Z tego powodu jest taki zadowolony i zadanie nam się skończy. Coś tak mi się kojarzy, że takie coś było. No niestety, co do pamięci do gry, to jest i błogosławieństwo, i przekleństwo, bo przejdę sobie giereczkę i bardzo dużo z niej pamiętam. I w zasadzie no fajnie by było troszeczkę jednak zapomnieć i po prostu cieszyć się tym, że jest giereczka i znowu ją ogrywać.
Hej, ty! Co ty tu robisz?
Nic.
Jak to nic? Jest środek nocy, a ty walisz kilofem w skałę. Chwila. Przecież to srebro. A więc odkryłeś żyłę srebra.
Jaka tam żyła? To tylko małe złoże. W końcu nie muszę się tyle uganiać za zwierzyną, żeby cokolwiek zarobić. Wiesz, ile trzeba się nalatać, żeby zarobić parę marnych złotych monet? A srebro?
Dobra, nie zmieniaj tematu. Skąd wiesz o tym złożu?
Odkryłem je zupełnie przypadkiem. Kiedyś tędy przechodziłem i byłem na coś wściekły. Zacząłem walić w skały starym zardzewiałym mieczem. A wtedy...
Zobaczyłeś kruszec?
Zgadza się. Humor od razu mi się poprawił.
Wiesz, niektórzy już to zauważyli i są ciekawi, co tak wpływa na twój dobry nastrój.
Cholera. Wiedziałem, że długo nie utrzymam tego w tajemnicy. Słuchaj, zaproponuję ci taki układ. Dam ci 10% w zyskach z tego złoża, a ty będziesz milczał jak grób. Zgoda?
Zgoda.
Świetnie. Umowa stoi. Jeśli naprawdę dotrzymasz tajemnicy, będziesz dostawał ode mnie 10% udziału w zyskach. Będę ci płacił codziennie, w zależności od tego, ile uda mi się wydobyć. Naprawdę warto robić ze mną interesy. Tylko przed nikim się nie wygadaj.
Jasne, to zostanie tylko między nami. Będziesz mi płacił srebrem czy złotem?
Złotem.
W porządku. Ile mi się należy za dzisiejszy dzień?
Dziś wydobyłem 3 samorodki. 10% z tego to 30 sztuk złota.
Dobra, wielkie dzięki.
No i dobra, to by była dobra opcja, jakby to było na początku giereczki, a nie czy ja muszę go zdradzać, bo mam to zadanie w zasadzie, a choroba Torbena, czy ja to muszę komuś powiedzieć o tym? A, Larysę muszę powiadomić o tym, no dobra. I nie wiem, czy muszę go sprzedawać, żeby powiedzmy było zadanie wykonane.
I Larisa, ty byłaś tu. Nie powinno cię być w łóżeczku?
Naprawdę w to wierzysz?
Gdzie ona się podziała?
Rzeczywiście prawda.
Czy ona zginęła? Prześpimy się może do rana i się powinna pojawić, miejmy nadzieję, no bo tak to no. Jeśli ona zginęła... Czy ona poszła z Torbenem? Nie no, ona nigdy nie opuszczała z okolicy domku. To dlaczego jej tu nie ma?
Lepiej.
Nie podoba mi się to. No nigdzie jej tutaj nigdzie nie widzę. No trudno. Kolejne zadanie takie, co niby zrobiliśmy, powinniśmy i mieć odhaczone, ale nie odhaczy się. Chyba że jest w obozie paladynów, poszła za Torbenem. Ale o! Poszłaś za Torbenem.
I tym razem pomogłeś Torbenowi. Mam wobec ciebie ogromny dług wdzięczności. Teraz możemy żyć spokojnie, a ja nie muszę się codziennie martwić stanem mojego mężczyzny. Przyjmij w podzięce ten zwój magiczny.
Dzięki. Torben wykonał kawał dobrej roboty, ale najważniejsze jest jego dobre zdrowie.
Okej. No i w zasadzie możemy zobaczyć, czy możemy sprzedać tego naszego górnika, bo kończymy modyfikację, więc te jego zyski, powiedzmy, w złocie nam się nie opłacają. A jeśli to ma nam zakończyć, powiedzmy, questa, to niech tak będzie. Bo pewnie on będzie się ciągnął, aż on powie, o, źródło się skończyło. Ale to...
Już wiem, dlaczego Kirgo był taki szczęśliwy.
Słucham.
A, możemy skłamać.
Kirgo znalazł amulet.
Tylko amulet? Na pewno to nie było nic innego?
Tak, znalazł tylko zwykły amulet.
To mi wyglądało na coś innego, ale skoro tak twierdzisz, weź za fatygę 50 sztuk złota.
No i super. No i jeszcze z Fortuną możemy porozmawiać. Czy to już będziemy mogli zakończyć to zadanie?
Tak, proszę. Podoba ci się?
Może być. Wygląda na coś cennego.
W rzeczy samej tak jest. Masz kolejny eliksir?
Oczywiście.
Wspaniale. Skosztuję go trochę i odrobinę zostawię tobie. Wypijesz resztę, dobrze?
Zgoda.
No i dobra, jeszcze górniczą dolinę tak zwiedzimy na sam koniec, żeby nie było. Znowu
Znów jesteśmy przy portalu.
prowadź, przyjacielu. Dobra, zapiszmy się, no bo nigdy nie wiadomo, czy nie wywali giereczki na przełączaniu lokalizacji.
Trafiliśmy na sam zamek. Cudownie. Zawsze mnie interesowało, co było w komnatach magów. Zapewne niedługo znowu nas wróci do Jarkendaru. Tam jeszcze pogadamy.
Okej. No i dobra. Jesteśmy znowu na zamku. Mamy jakieś gulasze, zardzewiałe bronie i inne takie fajne rzeczy. Możemy oczywiście chyba siąść na tronie Garonda czy Gomeza, w zależności od części. Kuferek jest oczywiście chyba z mapą kolonii tutaj. Tak mi się wydaje, że tutaj w tym był. Uda się otworzyć. No udało się. No i mamy oczywiście mapę kolonii, 60 sztuk złota. Otworzy się nam mapa kolonii. Pewnie. Takie nostalgiczny powrót, można by to tak nazwać. Ale my nie mamy czasu tu na odcineczku, musimy wracać do Jarkendaru.
Wyprawa do górniczej kolonii była niesamowitym wydarzeniem. Jeszcze raz wielkie dzięki. Od razu poczułem się lepiej i odzyskałem spokój. Teraz mogę spokojnie mieszkać tutaj. Przyjmij ode mnie jeszcze trochę rudy.
No właśnie, jeszcze trochę rudy. Ta ruda to mi by się pewnie przydała dużo wcześniej. No i zostało nam tylko jedno zadanie związane z drogą do Złotych Wrót.
Hej!
Stardust.
Czy rytuał jest już gotowy?
Tak, nareszcie skończyłem. Oto złoty pierścień, który powstał ze stopienia trzech tabliczek. Gdybyś widział, jak syczały. Ale pierścień to nie wszystko. Wybraniec, który przejdzie przez portal, powinien założyć także złoty pancerz.
To nie będzie problem. Zapewne któryś z paladynów Lee mi go odstąpi.
Doskonale. Będziemy mogli rozpocząć przywołanie. Czy Saturas i Milten wyrazili zgodę na udział w rytuale?
Tak.
I poinformowałeś Lee?
Zgadza się.
Świetnie. Do zobaczenia w obozie.
No i super.
O, mogłeś nas zabrać ze sobą, ale dobra. Wszyscy oczywiście czekają na nas, także chodźmy tutaj od razu do każdego po kolei. O!
Potrzebuję złotego pancerza.
Dobrze trafiłeś. Mam dwa, więc jeden mogę ci odstąpić. Oczywiście nie za darmo. Chciałbym otrzymać ciekawy pancerz z tej krainy.
Jakiś konkretny?
Tak. Pancerz ze skóry cieniostwora albo pancerz dawnych wyznawców sekty Śniącego. Pijąc najlepszy myrtański bimber, słyszałem o tej sekcie niezwykłe historie. Chciałbym poczuć ten klimat.
No dobra, skoro tak bardzo chcesz poczuć ten klimat, chociaż mam trochę sentyment do tego, bo ostatnio graliśmy o Telomoda właśnie w Bractwie Śniącego, ale trzymaj.
Mam pancerz wyznawców śniącego.
Świetnie, na to czekałem. Oto twój pancerz. A za fatygę dodatkowo przyjmij ten piękny miecz.
No i dwuręczny miecz paladyna.
Zaborg i Menot powrócili dzięki tobie do obozu. Wielkie dzięki, Mora.
No spoko. Dobra, załóżmy sobie ten. No i miecz paladyna. Czy my chcemy taki piękny miecz na koniec giereczki jeszcze założyć? Ale nie wiem, czy nie będzie jeszcze jakiejś walki, także chyba będę po prostu cieszył się naszym mieczem. Czy ja mogę założyć najlepszą kuszę? No nie mogę. Chyba że nauczę się jeszcze dwóch siły. I gdzie jest Andre? Andre, nauczysz mnie jeszcze dwóch siły? Dawaj, 4 punkty, 8 punktów, żeby nauczyć się. Teoretycznie mógłbym się jeszcze nauczyć tego, jak to się nazywa, władania bronią, ale to chyba już wystarczy to, co posiadamy. Xardas.
Wszyscy już są. Możemy zaczynać.
Powiedz ludziom, aby zbyt blisko nie podchodzili. Przywołanie to nie żarty, chociaż żadne niebezpieczeństwo nie powinno nam grozić.
Ile czasu to potrwa?
Maksymalnie kilka minut. Oczywiście, jeśli w ogóle mój rytuał zadziała. Nie jestem pewien, czy we wszystkich punktach prawidłowo zrozumiałem intencje starożytnych.
Miejmy nadzieję, że tak.
Zaraz, naocznie się o tym przekonamy.
No dobra. Czary mary już się robią? Tak jest, czary mary już się robią. Tutaj z góry powinno coś przylatywać tak na dobrą sprawę, także oddalę sobie kamerę, żebyśmy trochę lepiej widzieli.
No widzisz, już mi lepiej.
O, właśnie leci.
Nieprzyjemna sprawa.
No i w ogóle za niedługo podobno ma wyjść druga część tej giereczki Złotych Wrót.
Tego Nie mówię przecież niczego nowego.
Tam Serce Bogini chyba to nazwali, Złote Wrota, Serce Bogini.
Nie mówię o tym wiedziałem.
Albo po prostu Serce Bogini. Także mam nadzieję, że w miarę uda się znaleźć czas, żeby na samą premierę też to ograć.
Nie mówię przecież niczego nowego. Czy to się kiedykolwiek zmieni?
Byłoby fajnie.
No, człowiek nie wie, komu wierzyć.
Ale z moim trybem pracy plus jeszcze dodatkowymi pracami tak może być ciężko.
Przecież wiadomo o tym od dawna.
Dzisiaj już miałem zwątpić, czy będę nagrywał dla was odcineczki, ale myślę sobie, no trzeba.
Sam by na to nie wpadł. I o tym nie mówię.
Wygląda na to, że się udało.
Niczego
Teraz przejdź przez portal, znajdź kryształ Adanosa i wracaj do nas.
No obawiam się, że to może nie udać się do końca. No ale tak, Płomyk znalazł jeszcze jakiś zwój teleportacyjny, oczywiście nas przenosi. Super epickie tutaj efekty wizualne stworzone przez twórców. No i chyba muszę skorzystać po prostu z tego zwoju teleportacyjnego. O, i jesteśmy w jakiejś dolinie. Tutaj oczywiście piekielne topielce już na nas czekają. Okej, tu jest jeżeli już jakieś kolejne przejście, zobaczymy. O, jeszcze demon chce nas powstrzymać. Nie powstrzymasz nas. Nie wiem, czy to nie jest podobna lokalizacja jak ze Złotym Smokiem, coś w tym stylu, takie coś, ale troszeczkę inaczej to wygląda. Chociaż no tam są jeszcze jakieś demony, inne takie rzeczy, ale nie jestem pewien, czy ja bym wrócił tu na górę, jakbym się przeteleportował, wiecie, bo nie mam drugiego takiego teleportu tutaj. I teoretycznie jakbyśmy o tam spadli na dół, no to tam są jeszcze jakieś demony i tak dalej. To troszeczkę doświadczenia by było, ale wydaje mi się, żebyśmy po prostu nie skończyli gry, jakbyśmy po prostu stąd zeszli. Także korzystajmy z tego, że możemy tutaj wejść. Przenosi nas do innej lokalizacji.
Niesamowite. A więc moje przeczucia mnie nie myliły. Warto było spędzić tyle czasu na badaniach i przy tych starożytnych portalach.
Kim jesteś i o czym mówisz?
Wybacz, nieznajomy. Nie przedstawiłem się. Ale wierz mi, jestem nie mniej zmieszany niż ty.
Jestem mag wody Menes.
Dobrze, czyli dotarłem do Złotych Wrót?
Złote Wrota? Skąd o nich wiesz, przybyszu?
Przybywam z Jarkendaru, gdzie odnalazłem starożytne relikty mówiące o Złotych Wrotach. Muszę się do nich dostać, aby zdobyć potężne artefakty, gdyż Jarkendar został nawiedzony przez plagę Beliara.
Zadziwiasz mnie, nieznajomy. Posiadasz tajemną wiedzę, za której posiadanie grozi na naszej wyspie nawet śmierć. Jednak muszę cię rozczarować. Nie jesteś w Złotych Wrotach, tylko na wyspie Elea, gdzie panuje wielki król Pyron.
Gdzie więc są Złote Wrota?
Złote Wrota są na Elei, ale nie łudź się, nigdy się do nich nie dostaniesz.
Mylisz się, magu.
Sądzisz, że się mylę? A za kogo ty się właściwie uważasz? Jeszcze jedno nieuważne słowo, a zamienię cię w bryłę lodu. Wtedy przekonasz się, jak potężny i silny jest lud Elei, a tym bardziej jego magowie.
Spokojnie, po prostu bardzo mi na tym zależy, aby się tam dostać. Tymczasem okazuje się, że to dopiero początek drogi.
Tak jest, synu. Nierzadko nasza droga do celu jest bardzo zawiła. Ale niestety w tym przypadku twoje szanse na dotarcie do skarbca Złotych Wrót są bardzo znikome.
O jakich przeczuciach mówiłeś?
Czułem, że ten pradawny portal wykazuje jakieś znaki aktywności, a tym samym pojawia się szansa, by ktoś przez niego przeszedł.
Jeszcze przed chwilą mówiłeś, że to całkowicie niemożliwe.
To prawda, ale mimo wszystko jest jednak pewna szansa. Wszystko zależy od tego, czy jesteś odpowiednim człowiekiem.
Co przez to rozumiesz?
A więc zacznijmy od początku. Albo nie. Wpierw muszę się naradzić z pozostałymi braćmi. Być może jesteś odpowiednią osobą. Ale kto wie? Być może to ciebie potrzebowaliśmy. Ale
Ale?
na razie musisz odczekać. Przyjdź jutro do klasztoru magów wody. Wtedy porozmawiamy.
Jak tam trafię?
Popytaj o drogę wśród ludności lub po prostu kup mapę. Elea to ogromna wyspa, więc łatwo się zgubić. Bywaj.
No i cóż, chyba to już koniec naszej modyfikacji. Także dziękuję wam bardzo. Stąd wychodząc już uruchamia się skrypt dalej, co się stanie dalej. Czy bezimienny bohater odnajdzie drogę do Złotych Wrót? Oczywiście, co spotka go na Elei. Mamy jakiś zalążek, powiedzmy, wyspy, ale czy to będzie Mamy jakiś strój piracki. Albo nie piracki, tylko jakiś tutejszy wieśniaków. Troszeczkę muzyczka gra za głośno, to postaram się wam przyciszyć, żeby bębenki wam nie popękały, a przy okazji także mnie. No dobra, widzimy, że zakradamy się do jakiegoś miasta. Tutaj strażnicy mają zupełnie inne pancerze niż dotychczas kojarzyliśmy. Powiedzmy paladynów, ludzie króla. Także tutaj zupełnie inne królestwo, no bo jest inny król. Zupełnie może nowa wyspa, no w innym punktach, nie wiadomo. Jakieś nawet rośliny od ludników znajduję, także teksturę, także jak wiecie, no coś tutaj się stworzyli na tej mapie. To nie jest tak, że to jest pusta mapa w jakiejś postaci. Mamy kilka rzeczy w tle. Tu są nawet rośliny. Także bardzo fajnie. Mam nadzieję, że modyfikacja wam się podobała. Może nie zrobiliśmy 100% wszystkiego. Może tam jakieś zadanka ominięte. Wiem, że mogłem jeszcze zrobić tam z nauką, powiedzmy, grania na lutni i tak dalej. To wszystko. I pójść na randkę z Sarą, no ale to niepotrzebne. Zakradamy król. Jakby to było znacznie wcześniej, tak troszeczkę królestwo przesuwać do przodu, powiedzmy, żeby było na wcześniejszym etapie gry. Może to powiedzmy, i tak, to tutaj mamy fajne zadanie z znalezieniem, powiedzmy, Kwiata Nocy, czy sam znak wiary, powiedzmy, do trzeci, tak wystarczyło tą lokalizację po przeniesieniu się i to by wystarczyło bez dodatkowych zadań takich pobocznych odciągaczy nas od głównego celu. No nic, mam nadzieję, że się podobało. Nowa modyfikacja pewnie będzie jutro, albo jeśli to wypada w piątek, no to dopiero w poniedziałek, bo jeszcze nie wiem, kiedy to wleci ostatni odcineczek. Już jest zaplanowana nowa modyfikacja. Mam ją już nagraną. Leży tak ze 3-4 miesiące, tak na czarną godzinę, gdybym naprawdę nie miał czasu nagrywać. Także zdradzę wam sekret, będzie to Gladiator.
No i cóż, widzimy się po prostu w nowej serii jeszcze ze starym mikrofonem, bez efektów wizualnych. Dajcie znać w komentarzach, czy podobały wam się intro, mogę wam jeszcze je puścić, czy chcielibyście, żeby na moich seriach, powiedzmy gotikowych, pokazywało się takie intro, czy jednak sobie darować. Na survivalu oczywiście je puszczam, no bo tam mniej osób przychodzi, więc może już kilka osób je widziało, chociaż ciężko powiedzieć. Cóż, żegnam się z wami. Zostawcie komentarza, subika, lajeczka, co tylko chcecie i do zobaczenia w przyszłości. Cześć, pa pa.